W tym filmie pokażę Ci najnowsze informacje ze świata sztucznej inteligencji, które będziesz mógł wykorzystać w praktyce. Poznasz najnowsze aktualizacje ChatGPT, jego ogromnego konkurenta oraz wiele więcej. Zaczynamy. Na początek pokażę Ci zmiany w ChatGPT. Jest to moje ulubione narzędzie, które znacznie usprawnia moją pracę i działania marketingowe. Bezpłatni użytkownicy mają tutaj nieco mniejsze możliwości, ale na szczęście powoli się rozszerzają. Jednym z tych rozszerzeń jest właśnie G P T, czyli modele, które są dopasowane do konkretnych potrzeb użytkownika. Dzięki takim narzędziom możemy na przykład zaplanować sobie wakacje, możemy przetwarzać dane, możemy tworzyć teksty marketingowe. Wystarczy, że klikniemy sobie tutaj, po kliknięciu przeniesie Cię do konkretnego rozwiązania i tutaj możesz wpisywać swoje polecenia. Mamy tutaj również podpowiedzi. Wpisuję bardzo proste polecenie i teraz system przygotuje mi treść. Ale czym różni się to od zwyczajnego czata? Te systemy mają wbudowane różne instrukcje, które sprawią, że teksty i informacje, które otrzymasz, będą znacznie lepsze niż to, co otrzymujesz w tym normalnym czacie. Dlatego warto zapoznać się z tą funkcją. Niestety bezpłatna wersja ma pewne ograniczenia i dopiero w płatnej wersji można wykorzystać pełne możliwości tego systemu oraz tworzyć własne rozwiązania. Osobiście stworzyłem wielu pomocników, którzy pomagają mi w realizacji moich konkretnych projektów i każdy płatny użytkownik może sobie stworzyć takich pomocników, takich G P Ts dostosowanych do własnych potrzeb. O tym mówię w moim kursie i w innych filmach, dlatego tego nie będę omawiał, ale chcę Ci zasygnalizować, że to jest jedna z funkcji, dla których warto zainwestować w płatną wersję. No i oczywiście mamy dostęp do najnowszych modeli G P T cztery O i G P T cztery. G P T cztery O było bardzo głośno o tym systemie, ponieważ miał nam przynieść niesamowite możliwości rozmowy z czatem w bardzo przyjemny, naturalny sposób, gdzie opóźnienie miało być praktycznie niewyczuwalne. Niestety OpenAI przesuwa dostęp do funkcji płynnej rozmowy i pewnie w Europie dostaniemy ją znacznie później. Dodatkowo OpenAI wypuściło nową aplikację dedykowaną dla użytkowników Apple, czyli dla osób, które korzystają z systemu macOS w wersji czternastej lub wyższej. Jeśli masz taki system, możesz pobrać sobie aplikację i korzystać z ChatGPT na swoim MacBooku. Wyścig technologiczny trwa w najlepsze. Pojawił się konkurent ChatGPT, który pokonuje go w niemal wszystkich testach. I to rozwiązanie nazywa się Claude trzy kropka pięć Sonnet. Możesz z niego skorzystać bezpłatnie. Zaraz pokażę Ci, jak to zrobić. Systemy, które działają pod naszymi aplikacjami, z których korzystamy na co dzień, są testowane przez różne testy, na przykład testy matematyczne, testy związane z kodowaniem, z różnymi operacjami na tekstach. I te wyniki tych testów są publicznie dostępne.
Na tym wykresie wyraźnie widać, że najnowszy model Sonnet trzy kropka pięć ma znacznie lepsze wyniki od najnowszego modelu G P T cztery O, czyli tego, który w OpenAI zrobił niedawno furorę. Co oznacza to w praktyce? To, że będziesz otrzymywać wyższej jakości odpowiedzi, dzięki czemu będziesz mógł rozwiązać swoje realne problemy biznesowe, przetwarzać dane, pisać lepsze treści na media społecznościowe i robić różne inne operacje. Pokażę Ci, jak skorzystać z bezpłatnej wersji tego systemu. Wejdź sobie na stronę Claude A I, a następnie stwórz tutaj bezpłatne konto. Teraz zobaczysz interfejs zbliżony do ChatGPT i zasady działania tych systemów są bardzo zbliżone. Wpisujemy tutaj nasze polecenie, czyli prompt, który wysyłamy do systemu i wybieramy wyślij. Ale możemy również dodać tutaj jakiś plik, jakąś zawartość, którą system przeanalizuje, na przykład jakiś plik, który zawiera dane w Excelu albo w C S V. No i możemy przesłać taką wiadomość. Ale jest tu jeszcze jedna bardzo fajna funkcja, której nie ma w ChatGPT. Możesz kliknąć sobie tutaj i włączyć funkcję Artifacts. Dzięki temu system będzie wyświetlał na bieżąco podgląd działania na przykład jakiejś aplikacji czy wizualizacji, którą stworzysz przy pomocy tego systemu. Włącz sobie tą funkcję, a ja pokażę Ci, jak to działa. Wpisuję polecenie w naturalny sposób. Na podstawie przesłanych danych stwórz interaktywny wykres w H T M L, który pokaże wzrost ilości moich obserwujących w mediach społecznościowych i tutaj przesyłam plik, który zawiera dane. Ten plik wygląda w następujący sposób. Mamy tutaj po prostu tabelkę, w której spisywałem sobie ilość moich obserwujących na przestrzeni miesięcy. Wysyłam to do Claude'a. Teraz przesyłam informację, klikając tutaj. System daje nam odpowiedź. Z racji tego, że poprosiłem o kod H T M L i interaktywny wykres, system pisze nam kod do interaktywnego wykresu. Po prawej stronie mamy podgląd i zaraz zobaczymy, jak wygląda wykres. Mamy wykres moich obserwujących, widać tutaj skalę, mamy miesiące i ten wykres jest interaktywny, ponieważ możemy sobie wykreślać dane elementy z tego wykresu, a on na bieżąco się zmienia. To jest bardzo prosty przykład, który pokazuje możliwości tego systemu. Myślę, że niebawem całe programowanie pójdzie właśnie w tą stronę, gdzie będziemy rozmawiać z systemami, one będą pisać kod, a my będziemy tylko kierować koncepcją, ideą i ewentualnie poprawiać pewne błędy. Więc jest to naprawdę niesamowite rozwiązanie. Stwórzmy teraz prostą grę. Załóżmy, że będzie to gra w ping-ponga. Stwórz grę w ping-ponga, przeciwnik ma być sterowany przez komputer. No i tutaj mamy od razu kod, który jest stworzony bardzo szybko i widać, że szybkość jest lepsza niż właśnie w ChatGPT. Nie ma też na razie błędów i zaraz będziemy mogli sobie zobaczyć, co zostało stworzone, a następnie korygować to na bieżąco. Mamy naszą grę, mamy sterowanie akurat myszką i mamy punktację. Zaraz zobaczymy, czy działa. Spróbuję przegrać. OK, punktacja działa.
I możemy grać z naszym komputerem. Jeśli chciałbyś wprowadzić tu jakieś korekty, to możesz to zrobić w formie dalszej rozmowy z czatem. Wysyłam polecenie, dodaj pod polem gry przycisk, który sprawi, że w grze będą dwie piłki. Czyli chcemy wprowadzić pewne modyfikacje. Mamy przycisk i mamy teraz dwie piłki, no i możemy sobie grać z naszym wirtualnym przeciwnikiem. Możemy podejrzeć taki kod, skopiować sobie go na nasz komputer, a potem wykorzystać do różnych celów. Na przykład możemy stworzyć sobie tutaj checklistę w formie H T M L, a potem dodać ją na stronę. Stwórz checklistę w H T M L dotyczącą korzystania z ChatGPT i mamy tutaj checklistę, która zawiera najważniejsze informacje, czyli określ jasno swój cel i kontekst pytania. To jest, dotyczy to niemal każdego systemu, z którym rozmawiacie. Zadaj konkretne, precyzyjne pytania, no i mamy checklistę, którą moglibyśmy po prostu skopiować, wkleić do naszej strony, na przykład na strony na WordPress i możemy ją spokojnie umieścić w takiej formie. To są tylko pojedyncze przykłady. Jeśli chciałbyś dowiedzieć się, jak wykorzystać sztuczną inteligencję w Twoich działaniach biznesowo-marketingowych, no to w opisie tego filmu znajdziesz linki do moich kursów, tam znajdziesz wszystkie szczegóły. A teraz przejdźmy do narzędzi, które pomogą Ci w tworzeniu filmów. Tworzenie filmów na media społecznościowe to świetny sposób na promocję Twoich produktów i usług, ale niestety nie jest to takie proste. Montaż, elementy dodatkowe, takie jak napisy, przejścia, sprawienie, żeby ten film był ciekawy, to wszystko zajmuje mnóstwo czasu. Na szczęście mamy szereg narzędzi A I, które usprawniają różne procesy. Kiedyś na przykład dodanie napisów do filmów było bardzo czasochłonne, trzeba było to robić ręcznie, ale na szczęście te czasy już minęły. Pokażę Ci jedno narzędzie, w którym możesz dodać napisy do filmów bezpłatnie oraz zmontować sobie cały film, zarówno na YouTube, jak i na inne media społecznościowe. Jednym z najlepszych bezpłatnych narzędzi do montażu filmów dla osób początkujących jest narzędzie CapCut. To narzędzie pozwala nam na montaż zarówno na telefonie, jak i na komputerze. Możesz sobie pobrać i zainstalować taką aplikację na Twój komputer, a następnie tworzyć tutaj projekty. Program jest bardzo intuicyjny w obsłudze, mamy tutaj dodanie tekstów, efektów, różnych naklejek, ale ja pokażę Ci jedną funkcję, która jest związana właśnie z napisami. Jeśli klikniesz sobie tutaj na tekst, następnie na automatyczne podpisy, teraz wybierasz język, na przykład polski i kliknij wygeneruj. Teraz system doda automatycznie napisy do filmu, które będziesz mógł sobie poprawić, edytować wedle Twojego uznania. Kolejne świetne narzędzie do montażu filmów nazywa się Descript. To narzędzie pozwala nam na montaż, dodawanie napisów, poprawę dźwięku oraz wycinanie zbędnych elementów. Jest bardzo intuicyjne i być może przyda Ci się w pracy. Pokażę Ci, jak wygląda od środka. Tak wygląda edytor. Po wczytaniu filmu automatycznie robi się transkrypcja. Ale system ma taką funkcję jak Underlord, nazwali to bardzo ciekawie. Mamy tutaj wiele funkcji związanych ze sztuczną inteligencją, które pomagają Ci w stworzeniu dobrego filmu. Na przykład możemy automatycznie poprawić dźwięk albo usunąć słowa, których nie chcemy umieszczać w naszym tekście, czyli na przykład jakieś przerywniki na zasadzie e, y, to może być usunięte automatycznie. Mamy możliwość również wycięcia automatycznego przerw oraz powtórzeń. Ten system nie działa jeszcze tak, jakbym tego oczekiwał. Funkcja, która jest bardzo przydatna i zajmuje mi mnóstwo czasu oraz montażyście, to Remove Retakes, czyli usuwanie powtórzeń, które są niedobre, które są do wyrzucenia. Jeśli masz spisany cały scenariusz Twojego filmu, czyli masz przed oczyma tekst, który czytasz lub recytujesz z pamięci i popełnisz błąd i musisz całą sekcję nagrać na nowo, no to wtedy system powinien to wyłapać i powinien usunąć te powtórzenia. Tutaj zrobiłem taki te- test. Kilka razy powtórzyłem. Cały program składa się z dziesięciu modułów, cały program składa się z dziesięciu modułów. No i system wyciął pewne powtórzenia, które nie powinny się tam znaleźć. Nie zrobił tego idealnie, ale część pracy jest zrobiona. Będę się przyglądał bacznie temu systemowi i myślę, że niebawem, jeśli zacznie to działać dobrze, to będę go wykorzystywał znacznie częściej. Szczególnie, że mamy tutaj jeszcze dodatkowe ciekawe elementy, takie jak właśnie zmianę naszego filmu na krótsze klipy i dodatkowe elementy związane z tworzeniem opisów do filmów, więc to narzędzie zyskuje coraz większy potencjał. Niestety jest w płatności abonamentowej, ale myślę, że bardzo szybko się zwróci w porównaniu do delegowania montażu montażyście. Mamy filmy, ale co ze zdjęciami? Przejdźmy do narzędzi, które pomogą Ci w tworzeniu niesamowitych zdjęć przy pomocy sztucznej inteligencji. Narzędzie, które wykorzystuję najczęściej do generowania zdjęć, nazywa się Midjourney. Wersja alfa jest bardzo przyjemna i możemy w prosty sposób wygenerować sobie to, czego potrzebujemy. O tym mówiłem już wielokrotnie w moich filmach, więc chcę Ci pokazać tylko to jako takie szybkie przypomnienie. Ale mamy nowe narzędzie, które może Ci usprawnić pracę, szczególnie jeśli działasz w takich branżach, które wymagają większej kreatywności. Możemy sobie stworzyć jakieś zdjęcie. Z racji tego, że nie sprzedaję kosmetyków, musiałem stworzyć je na potrzeby tego poradnika, ale jeśli masz zdjęcia realnych produktów, to możesz je pobrać i wrzucić do narzędzia o nazwie Magnific. To narzędzie ma wiele funkcji związanych z poprawą jakości zdjęcia. Możemy dzięki sztucznej inteligencji poprawić pewne elementy, ale ma również funkcję Relight, która wprowadza do naszego zdjęcia dodatkowe oświetlenie i możemy zmienić je na wiele różnych sposobów. Jest tu mnóstwo ustawień, którymi można się pobawić, aby dopasować je do swoich potrzeb. Ja pokażę Ci kilka prostych przykładów. Na przykład wpisałem, żeby to zdjęcie zostało zmienione jako zdjęcie produktu w lesie i system automatycznie dorysowuje nam właśnie tło leśne. W ten sposób możemy stworzyć naprawdę niesamowite treści reklamowe lub właśnie piękne zdjęcia do naszego sklepu internetowego. Mamy inny przykład, mamy modelkę, która prezentuje jakieś ubrania, no i możemy przenieść ją na siłownię. Widzimy, że Obraz tej kobiety nieco się zmienił oraz oświetlenie, jej skóra, ale główne elementy zostały nienaruszone. Nasz produkt wygląda bardzo podobnie i dzięki temu możemy wprowadzać takie zdjęcia w różne scenerie i wykorzystać to na różne sposoby. Jestem ciekawy, czy widzisz jakieś zastosowanie dla tego narzędzia w Twojej firmie. Napisz koniecznie w komentarzu. Przejdźmy teraz do świata muzyki, ponieważ tutaj również sztuczna inteligencja wprowadziła sporo zamieszania. I tutaj najważniejsze programy, które dotyczą muzyki, to Suno A I oraz Udio. Są to narzędzia, które możesz wykorzystać bezpłatnie. Wystarczy, że wpiszesz tutaj, jaką piosenkę chcesz usłyszeć, a system wygeneruje dla Ciebie melodię oraz tekst, jeśli masz taką potrzebę. Możesz dodatkowo stworzyć piosenkę z tekstem, który już masz. Jeśli wybierzesz sobie w Udio tą opcję, to możesz tutaj napisać cały tekst piosenki, a system będzie tworzył dla Ciebie różne kompozycje. Osobiście jestem pod wielkim wrażeniem tych narzędzi, jednak nie wszyscy są tego zdania. Kilka największych wytwórni muzycznych na świecie wniosło pozwy przeciwko twórcom tych aplikacji, które dotyczą tego, że ich systemy były trenowane na danych, które zostały nielegalnie pozyskane, ponieważ możemy stworzyć bardzo zbliżone piosenki do różnych oryginalnych utworów. Ta sytuacja dotyczy nie tylko muzyki, ale dotyczy również właśnie wykorzystania takich narzędzi, które generują teksty oraz obrazy, czy też filmy, więc prawo będzie miało sporo do nadrabiania. Pamiętaj, żeby korzystać z tych systemów rozważnie i jeśli masz wątpliwości, czy możesz wykorzystać to w danym produkcie, w danej usłudze, to warto zasięgnąć tutaj porady radcy prawnego. Kolejna kategoria, w której sztuczna inteligencja wzbudziła sporo zamieszania, to generowanie filmów na podstawie tekstu. Na początku była Sora od OpenAI, która wstrząsnęła światem, ale nadal nikt z normalnych osób nie ma do niej dostępu. Na szczęście nie tak dawno pojawiło się narzędzie Dream Machine, które pozwala na generowanie bardzo dobrej jakości filmów na podstawie tekstu. Wystarczy wejść sobie na taką stronę i możesz stworzyć sobie tutaj własne kreacje. Dodatkowo mamy tutaj możliwość łączenia, generowania filmów na podstawie zdjęcia, czyli wystarczy, że wczytasz tutaj swoje zdjęcie, klikając tutaj, przesłałem tutaj zdjęcie mężczyzny, który siedzi przy komputerze i teraz dodatkowo możemy wybrać drugie zdjęcie, które połączy się z tym filmem, czyli w tym wypadku prześlę zdjęcie robota. Teraz możesz wpisać polecenie, które opisze tą scenę i przejścia między tymi elementami, albo po prostu wysłać taką wiadomość. No i ja już to zrobiłem wcześniej. Tak wygląda efekt. Nie jest to idealne, ale daje nam już pewne wyobrażenia, co czeka nas w przyszłości. Przy pomocy tego narzędzia możesz generować sobie przeróżne filmy na podstawie zdjęć lub na podstawie polecenia tekstowego.
Ale to nie wszystkie modele, które są dostępne na rynku. Inna firma Runway również wypuściła swój generator filmów, który wygląda bardzo dobrze. Niestety tutaj, żeby z niego skorzystać, musisz mieć płatną wersję. Napisz w komentarzu, co myślisz o tego typu rozwiązaniach. Kolejna funkcja jest bardzo dwuznaczna, ponieważ może być wykorzystana w pozytywny sposób, na przykład do komunikacji z klientami zagranicznymi, do tworzenia wartościowych materiałów edukacyjnych, ale może być wykorzystana również do oszukiwania ludzi, dlatego mówię Ci o tym, żebyś był tego świadomy. Powstaje wiele aplikacji do generowania tak zwanych awatarów, czyli po prostu wirtualne postacie, które nie istnieją, które mogą naśladować realne osoby lub osoby ze zdjęcia. Jedna z lepszych aplikacji do tego typu zadań nazywa się HeyGen i pozwala na tworzenie wirtualnych, realistycznych awatarów. Na ile są realistyczne, ocenę zostawiam Tobie, ale teraz pokażę Ci, jak wygląda mój awatar. Tak wygląda mój wirtualny awatar. Jeśli chcę, mogę sprawić, żeby powiedział, co zechce. Akurat ten głos jest nagrany naprawdę, ale system może również tworzyć dowolny film na podstawie tekstu. Czyli biorę takiego awatara, wpisuję tekst scenariusza i system automatycznie mówi moim głosem. Teraz jestem prawdziwy. Jeśli oglądałeś ten film na smartfonie, na kiepskiej rozdzielczości, to te różnice są bardzo niewielkie. Dlatego bądź ostrożny, gdy otrzymujesz różne propozycje, nawet w formie wideo albo głosu, ponieważ ktoś może mieć złe intencje. Za każdym razem weryfikuj, czy rozmawiasz z Twoim znajomym i z prawdziwą osobą, którą znasz. Dziękuję Ci za zobaczenie tego filmu. Jeśli chcesz otrzymywać informacje ze świata A I, konkretne narzędzia i praktyczne wskazówki, jak wykorzystać tą technologię w swojej pracy, no to dołącz do mojego newslettera. Link znajdziesz na ekranie i w opisie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.